To jest program Bezpieczny Biznes. Wracamy już do Państwa z kolejnymi ciekawymi tematami. Roboty do dezynfekcji w lobby, bezdotykowa kontrola dostępu i automaty z maseczkami. Tak wygląda nowy wymiar biura. Czy pracownicy wrócą z home office'u?
Dzisiaj wyjątkowo bez maseczki, ponieważ jako Immofinanz, właściciel budynków biurowych, testujemy najnowocześniejsze rozwiązania w dobie pandemii, które mają na celu zapewnienie jak najwyższego bezpieczeństwa dla użytkowników biur i podnoszenie ich komfortu podczas obecności w biurach. I tak się składa, że dzisiaj właśnie testujemy robota, który służy do dekontaminacji wirusów i bakterii i dodatkowo ma funkcję badającą temperaturę osób znajdujących się w jego otoczeniu. Nowoczesne biurowce, takie jak Warsaw Spire, czyli budynek, w którym się znajdujemy, są projektowane i budowane w taki sposób, żeby były jak najbardziej odporne na zagrożenia z zewnątrz, takie jak na przykład pożar czy trzęsienie ziemi. Jak się okazuje, Warsaw Spire ma również funkcje, które podnoszą komfort użytkowników i dbają o bezpieczeństwo użytkowników, również w okresie pandemii, w której niestety wszyscy się obecnie znajdujemy. Prawdopodobieństwo zakażenia, jak wszyscy wiemy, zależy od liczby, ilości wirusów i bakterii znajdujących się w danym metrze sześciennym powietrza, którym oddychamy. I jeżeli sobie wyobrazimy sytuację, w której ktoś zakażony kichnie obok nas i będzie się to działo na świeżym powietrzu, to ryzyko zakażenia jest znacznie mniejsze niż taka sama sytuacja, która by się zdarzyła w pomieszczeniu zamkniętym. I tutaj w kontekście biur przechodzimy do aspektu tak zwanej nadmiarowości w odniesieniu do systemu wentylacji. W Warsaw Spire nadmiarowość wynosi 66%, co w praktyce oznacza, że o 66% ten poziom jest wyższy niż norma wymagana dla powierzchni biurowych przy założeniu, że budynek jest w 100% zajęty przez pracowników. Dzisiaj, kiedy fizyczne obłożenie mamy na poziomie 20%, nadmiarowość w praktyce jest wyższa o ponad 700% niż to wymagane normą, co znaczy, że taki budynek biurowy jest przestrzenią bardzo bezpieczną dla pracowników. Oczywiście w tak trudnym okresie jak obecny, w okresie pandemicznym, szukamy cały czas rozwiązań, które podniosą bezpieczeństwo naszych użytkowników i dlatego chcieliśmy zoptymalizować wszystkie funkcje, jakie tylko były możliwe. W zależności od budynku i jego zaawansowania technologicznego i technicznego, spektrum takich możliwości jest różne. W przypadku Warsaw Spire wachlarz możliwości był szeroki. I tak mamy tutaj światło, które się gasi i zapala samoczynnie. Mamy dozowniki na mydło czy żel odkażający działający na fotokomórkę, czy windę, która nas prowadzi na dane piętro, zgadując po karcie użytkownika lub jego gościa, gdzie ta osoba chce jechać.
Szukanie tego poprawiania stale bezpieczeństwa użytkowników, co dotyczy też nas samych, no bo pracujemy w biurach, wprowadziliśmy szereg procedur i rozwiązań. Jeśli chodzi o procedury, to dotyczą one przede wszystkim osób, które obsługują budynek na co dzień. I tak na przykład serwis sprzątający, który oprócz noszenia specjalnego ochronnego ubrania codziennie dezynfekuje bardzo często właściwie wszystkie elementy dotykowe znajdujące się przede wszystkim na powierzchniach wspólnych budynku. Serwis ochrony pilnuje, żeby nie tworzyły się skupiska ludzkie, żeby był utrzymywany odpowiedni dystans społeczny pomiędzy użytkownikami biur, a także sprawdza i prosi o zabezpieczanie nosa i ust przez maseczki ochronne. W naszych lobby, w naszych wszystkich budynkach też mamy swoje własne maseczki. Jeżeli się tak zdarzy, że ktoś przychodzący do biura, nieważne czy to są najemcy, czy to są ich goście, czy dostawcy, nie mają ze sobą maseczki, wtedy po prostu wydajemy taką maskę. Dodatkowo na terenie lobby biurowców stanęły automaty vendingowe, gdzie można się zaopatrzyć albo w maskę ochronną, rękawiczki ochronne, czy też żel dezynfekujący. Jesteśmy na 38 piętrze w budynku Warsaw Spire. Jesteśmy właściwie na piętrze, w którym dzieją się prace aranżacyjne naszego nowego biura, już uwzględniające najnowsze trendy, czyli potrzebę utrzymania dystansu społecznego. Oczywiście wszystkie założenia uwzględniają również potrzebę zoptymalizowania powierzchni, jeśli chodzi o liczbę stanowisk pracy. I widzimy, że nie tylko my, ale również inni najemcy idą w tym kierunku, żeby rearanżować swoją przestrzeń tak, by zapewnić odpowiedni dystans pomiędzy pracownikami. Organizacje, które chcą i potrzebują być społecznie odpowiedzialne, będą podążać w tym kierunku w przyszłości. Home office funkcjonował już przed pandemią. Jako zjawisko pracy zdalnej z domu pogłębił się tak naprawdę w trakcie trwania lockdownu. Jak tylko lockdown został ogłoszony, wszyscy wyruszyliśmy na pracę z domu. Jednak po kilku tygodniach okazało się, że nie jest to optymalny model pracy. Okazało się, że ludziom zaczyna brakować środowiska pracy i nic w tym dziwnego, aczkolwiek w każdym z nas jest psychologiczna potrzeba przynależności do grupy, w tym przypadku przynależności do środowiska pracy. Tak jak nasi inni najemcy, my szukamy optymalnego sposobu pracy, mając na uwadze obostrzenia i podzieliliśmy nasz zespół na dwa mniejsze zespoły, na grupę A i B. Pracujemy wahadłowo, grupa A tydzień w pracy, a w biurze, grupa B w domu. W weekend co tydzień jest ozonowane biuro, tak żeby kolejna grupa wróciła już do bezpiecznego środowiska pracy.
Jeśli chodzi jeszcze o home office, to warto tutaj wspomnieć o efektywności, która jest jedną z najbardziej istotnych rzeczy w kontekście działania organizacji. Nawet przy najlepszych, najnowocześniejszych systemach telekonferencji nie da się osiągnąć tego, co możliwe jest do osiągnięcia podczas tradycyjnej pracy, kiedy wszyscy spotykają się na żywo. Proszę sobie wyobrazić chociażby burzę mózgów nad nowym produktem, czy sprzedaż tego produktu do klienta, czy też poznawanie nowych osób. Jest to bardzo trudne, robiąc to przez telekonferencję.
A w dobie pandemii biznes szuka oszczędności. Na bezpieczeństwie oszczędzać, jak wiadomo, nie można. Z pomocą przychodzi więc inteligentny system dozoru wizyjnego, który pozwoli zautomatyzować procesy i zoptymalizować koszty. O rozwiązaniach security dla handlu mówiła podczas Warsaw Security Summit Online Dagmara Pomirska, regionalny szef sprzedaży Axis Communications.
Powiedz, z jakimi wyzwaniami muszą mierzyć się security managerowie, szefowie bezpieczeństwa w obiektach handlowych właśnie?
Z jednej strony oczywiście kluczowi dla tego typu obiektów są klienci. W związku z tym oczywiście istotne jest, aby zarządzić poprawnie ruchem klientów, zadbać o ich bezpieczeństwo, a także właściwie reagować w sytuacjach trudnych. I to jest zarówno klienci, którzy pojawiają się po prostu w obiektach, robią zakupy albo realizują jakieś inne potrzeby, ale także na przykład ruch pojazdów, bo wiadomo, korzystają z parkingu, więc tutaj też jest istotne z ich punktu widzenia, aby właściwie to się wszystko odbywało, aby cały proces był automatyczny, aby jak najmniej angażował ludzi, ochronę, dlatego że tutaj wiadomo, zawsze się to wiąże z dużymi kosztami. No i również, żeby klientom zapewnić jak największy komfort, czyli tutaj mówimy o czytaniu tablic, o automatycznym otwieraniu szlabanów. Wiadomo, no, z punktu widzenia rozwiązań, które my oferujemy, istotne jest dla klienta, żeby miał możliwość stworzenia na przykład list jakichś użytkowników, którzy mają stały zagwarantowany wjazd, albo takich, których trzeba sprawdzać, kontrolować. I tutaj mówimy nie tylko o pojazdach, ale również o nawet osobach, tak? Bo możemy mieć kierowców, których twarz na przykład też jest nam znana, więc system ją rozpoznaje i dużo łatwiej można w tym zakresie zarządzić całym ruchem. Oczywiście mówimy tutaj również o bezpieczeństwie nie tylko klientów, ale również pracowników. O tym, żeby ochrona dokładnie otrzymywała powiadomienia, alerty, informacje z tego, co się dzieje na obiekcie i natychmiast mogła podejmować jakieś działania albo zareagować, zainteresować się, tak żeby zapobiec, czy to jakimś aktom agresji, czy to nawet wandalizmom, bo to oczywiście wszystko obniża koszty funkcjonowania tego typu instytucji. Wiadomo, zarówno jeżeli chodzi o zaangażowanie ludzi, zespołu, jak i również nawet koszty ubezpieczenia, tak? Chodzi o to, żeby zapobiegać, a nie potem już na przykład realizować jakieś roszczenia.
Chciałem zapytać o kwestie związane z bezpieczeństwem epidemicznym. Na co tutaj możemy liczyć, na jaką pomoc ze strony właśnie systemów monitoringu wizyjnego?
Jasne. No tutaj właśnie mówimy o tym, żeby zliczać osoby, jaka liczba ludzi, która wchodzi do danego obiektu i jest w danym miejscu, bo pewnie są teraz potrzebne szczególne, szczególne środki ostrożności, ograniczenia. Również zachowanie dystansu. Widzieliśmy pewnie wszyscy w sklepach, że jest wyznaczone miejsce, jest narysowana linia, jakaś odległość, na której trzeba stanąć. No również można komunikaty głosowe podawać, tak, z systemu na przykład audio, żeby trzymać odległość. I to jest dosyć częsta praktyka. My też wcześniej w naszych rozwiązaniach wspólnie z klientami takie coś stosowaliśmy, na przykład w bankingu, w finansach, bo tam też istotna jest odległość. Co więcej, na pewno możemy identyfikować te elementy, które dla nas są istotne, tak? Jak na przykład w przypadku obiektów handlowych maseczki, tak? Możemy sprawdzać, bo też jest zewnętrzna aplikacja, którą można wgrać i która pozwala nam sprawdzać, czy każdy klient i osoba przebywająca na terenie obiektu ma maseczkę.
Czyli to już jest za pomocą tych inteligentnych algorytmów.
Tak. Tak, dokładnie. I druga rzecz, na przykład takie też, no to niby się wydaje, że to ma zastosowanie w bardziej budowlanym segmencie, ale nie tylko, bo również w magazynach wysokiego składowania, na przykład w obiekcie handlowym, tam również osoby muszą tak być bezpieczne, więc powinny na przykład nosić kaski. I tutaj również można by było ustawić parametr, który będzie sprawdzał, czy każdy wchodzący na teren tego obiektu ma kask, tak? No oczywiście również tutaj to jest kwestia wyznaczenia stref bezpieczeństwa, takich, do których nie wolno nikomu wchodzić. Czyli oczywiście można ustawić szereg powiadomień i alertów, gdzie na przykład ktoś wchodzi w niewłaściwą strefę, przekracza jakąś linię. Tutaj nie ma z tym problemu, to jest dosyć powszechna praktyka, natomiast no, na pewno tutaj też byśmy rekomendowali klientom, aby stawiali na tego typu rozwiązania, dlatego że to zwiększy ich komfort pracy, ich pracowników, ale również obniży koszty, tak? No mniej osób po prostu zaangażowanych i dosyć sprawniej funkcjonujący cały obiekt, cała organizacja i zespół, który pracuje.
Czyli mnogość funkcji, wiele rozwiązań, szczególnie automatycznych, które dzisiaj w dobie zagrożenia epidemicznego wspomagają nas w pracy i wspomagają osoby odpowiedzialne za bezpieczeństwo.
I długofalowa perspektywa. Tutaj bym też szczerze namawiała, żeby myśleć długofalowo. To, co dzisiaj potrzebujemy, może być uszyte na miarę, natomiast dobrze, jeżeli jest możliwość rozwoju, rozbudowy i jakichś inwestycji na przyszłość. Naprawdę, to może się opłacić. Czasami warto jakby tutaj nie wybierać tylko ekonomicznych wariantów.
W programie Bezpieczny Biznes dziś to już wszystko, ale spotykamy się już za tydzień. Do zobaczenia.